Carlo Collodi, Pinokio. Rozdział czternasty. Pinokio spotyka zbójców, ponieważ nie usłuchał dobrych rad gadającego świerszcza. Doprawdy, mówił do siebie pajac, ruszając w dalszą drogę. My, biedni chłopcy, jesteśmy bardzo pokrzywdzeni. Wszyscy nas łają, wszyscy nas upominają, wszyscy udzielają nam rad. Gdyby im tylko pozwolić, to każdy by sobie ubzdurał, że jest naszym ojcem i nauczycielem. Nawet i świerszcz gadający. Na przykład teraz, ponieważ nie usłuchałem tego przebrzydłego świerszcza, to wedle niego nie wiem, jakie nieszczęścia powinny spaść na mnie. Nawet i spotkanie ze zbójcami. Całe szczęście, że nie wierzę w zbójców i że nigdy w nich nie wierzyłem. Wedle mnie zbójców wymyślili sobie po prostu nasi ojczulkowie, żeby napędzić stracha chłopcom, którzy chcą się włóczyć po nocy. A zresztą, gdybym ich nawet spotkał tu na drodze, to czyżbym sobie robił co z tego? Nic podobnego. Wystąpiłbym groźnie przeciwko nim i zawołałbym: Panowie zbójcy, czego chcecie ode mnie? Wystąpiłbym groźnie przeciwko nim i zawołałbym: Panowie zbójcy, czego chcecie ode mnie? Niech panowie nie zapominają, że ze mną nie ma żartów. Proszę więc iść za swoimi sprawami i ani słowa więcej. Po tej naganie udzielonej na serio widzę już, jak ci biedni zbójcy biorą nogi za pas. Gdyby jednakże byli źle wychowani i nie chcieli czmychnąć, wówczas ja bym czmychnął i tak bym zakończył sprawę. Pinokio nie mógł dokończyć swojego przemówienia, ponieważ w tej samej chwili wydało mu się, że słyszy za sobą leciutki szelest liści. Odwrócił się i ujrzał w ciemności dwie czarne, szkaradne postacie, zakapturzone i ubrane w worki od węgla, które to postacie biegły za nim w długich susach i na czubkach palców, jak jakieś widma. Otóż i oni, pomyślał sobie i nie wiedząc, gdzie ukryć swoje cztery cekiny, ukrył je w ustach pod językiem. Potem próbował uciekać, ale zanim zrobił pierwszy krok, uczuł, że coś go chwyta i usłyszał dwa okropne, stłumione głosy. Pieniądze albo życie. Pinokio, nie mogąc odpowiedzieć ani słowa, ponieważ w ustach miał cekiny, zaczął bić głębokie pokłony i szalenie gestykulować. Był to sposób, aby dać do zrozumienia owym widmom w kapturach, których jedynie oczy widać było przez otwory w workach, że on jest tylko biednym pajacem i że nie ma przy sobie nawet fałszywego grosika. Prędzej, prędzej, nie gadaj, tylko wyciągaj pieniądze, krzyczeli groźnie dwaj rozbójnicy. A pajac poruszał głową i rękami, co miało znaczyć nie mam nic. Wyciągaj pieniądze albo zginiesz, zawołał wyższy wzrostem zbójca. Zginiesz, powtórzył drugi. A potem zabijemy także i twego ojca. Także i twego ojca.
Nie, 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 nie zabijajcie mojego biednego tatusia, krzyknął Pinokio zrozpaczonym tonem, ale kiedy tak krzyczał, brzęknęły mu w ustach cekiny. Ach ty hultaju, a więc ukryłeś pieniądze pod językiem. Wypluj je natychmiast. Ale Pinokio nie ustąpił. Aha, udajesz głuchego. Zaczekaj chwilkę, my się już postaramy, żebyś je wypluł. Istotnie, jeden z nich chwycił pajaca za koniec nosa, drugi za spiczastą brodę i zaczęli ciągnąć go zaciekle w tę i w tamtą stronę, żeby go zmusić do otwarcia ust. Ale nie było rady. Usta pajaca były jak gdyby zagwożdżone i zalutowane. Wówczas ów niższy wzrostem rzezimieszek wydobył wielkie nożysko i, operując nim jakby lewarem i dłutem, usiłował wcisnąć je między wargi pajaca. Ale Pinokio z szybkością błyskawicy chwycił go zębami za rękę, po czym odgryzłszy ją dokładnie wypluł. A teraz wyobraźcie sobie jego zdziwienie, kiedy ujrzał, że zamiast ręki wypluł na ziemię łapkę kota. Zachęcony tym pierwszym zwycięstwem, uwolnił się przemocą ze szponów rozbójników i przeskoczywszy płot przydrożny, zaczął uciekać przez pola. A zbójcy biegli za nim jak dwa psy za zającem, a ten, który stracił łapkę, biegł na jednej nodze i kto tam wie, jak sobie z tym dawał radę. Po piętnastu kilometrach takiego biegu Pinokio nie mógł już dalej uciekać. Widząc, że jest zgubiony, wspiął się po pniu bardzo wysokiej sosny i usiadł na wierzchołku wśród gałęzi. Zbójcy usiłowali również wejść na drzewo, ale wdrapawszy się do połowy pnia, ześliznęli się i spadając na ziemię zdarli sobie skórę z rąk i nóg. Ale i tak nie dali za wygraną. Przeciwnie, nazbierawszy wiązkę suchego drzewa, położyli ją u stóp sosny i wzniecili ogień. To też w okamgnieniu sosna zajęła się i zaczęła płonąć jak świeca poruszana wiatrem. Widząc, że płomienie buchają coraz wyżej, a nie chcąc skończyć jak upieczony gołąb, Pinokio dał wspaniałego susa z wierzchołka drzewa i znowu puścił się biegiem przez pola i winnice. A zbójcy za nim, ciągle za nim, bez wytchnienia. Tymczasem zaczęło świtać i Pinokio ujrzał nagle przed sobą bardzo szeroki i bardzo głęboki rów, który zagrodził mu drogę. Rów ten był pełen obrzydliwej, mętnej wody koloru białej kawy. Co tu robić? Raz, dwa, trzy! Krzyknął pajac i rzucając się z wielkim rozpędem przeskoczył na drugą stronę. Zbójcy także skoczyli, ale nie odmierzywszy dobrze, chlup, wpadli w sam środek rowu. Pinokio, który posłyszał głuchy upadek i plusk wody, krzyknął, śmiejąc się i biegnąc dalej. Miłej kąpieli, panowie zbójcy! I już sobie ich wyobrażał ślicznie potopionych, kiedy odwróciwszy się spostrzegł, że obaj biegną za nim, ciągle zakapturzeni i w workach, z których lała się woda jak z dziurawych koszów. Ciąg dalszy nastąpi.